Trenerze, mecz z ROWem Rybnik za nami, przegrywamy aż siedem do jednego. Proszę o kilka słów podsumowania.
No co tu powiedzieć po takim meczu? Na pewno wstyd, kompromitacja. Używałem już tych słów wcześniej w wywiadach, ale nie spodziewałem się, że znowu będę musiał do takich słów wracać. Rybnik tak naprawdę dzisiaj co miał, to strzelił. Moi zawodnicy w obronie robili takie numery, że, że święta dopiero przed nami, a myśmy dzisiaj rozdawali takie prezenty, to się w głowie nie mieści. Jest mi bardzo przykro, jest mi wstyd i, i tak naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Na pewno e, już za chwilę będę rozmawiał z, z prezesem i będziemy musieli coś podjąć, jakieś kroki, bo, bo tak dalej być nie może. E, ja biorę też odpowiedzialność za te, za te wyniki, za, to, za tą drużynę i na dzień dzisiejszy e, coś tutaj nie gra, coś tutaj nie funkcjonuje. E, myślałem, że po meczu z Rozwojem to wszystko ruszyło i będzie już tylko do przodu. Tak dzisiaj Rybnik obnażył nas i nasze zachowania w obronie no, katastrofalne, katastrofalnie to wszystko wyglądało i jest mi przykro, jest mi wstyd, przepraszam kibiców, przepraszam wszystkich sympatyków Przemszy, że, że muszą wi- widzieć w tabeli taką, taką Przemszę na dnie tabeli. Jesteśmy dzisiaj obok Gwarka Tarnowskiej Góry najsłabszym zespołem i jest mi, no tak jak mówię, z tego powodu bardzo wstyd i na pewno wyciągniemy z tego jakieś pozytywne konsekwencje. Dzięki.
Dzięki, trenerze.